Witam Cię serdecznie na kolejnym odcinku Słowiańska na Problemy. Tym razem mm, zestaw na rozbiegane i chaotyczne myśli, <laughs> żeby to wszystko uspokoić, żeby wrócić spokojnie do siebie, żeby móc spojrzeć na to, co się dzieje dookoła z dystansem, spokojem yy, i taką równowagą. Więc zapraszam Ciebie serdecznie na ten zestaw. Mam nadzieję, że Ci się przyda. Jeśli potrzebujesz tego, to ćwicz codziennie, przynajmniej trzy powtórzenia każdego ćwiczenia na każdą stronę i najlepiej przez czterdzieści dni, bo to jest czas, kiedy zmieniają się nasze nawyki. Zaczynamy. Świat górny. Pozycja wyjściowa świata górnego, stopy równolegle do siebie, na szerokość bioder, duże palce troszeczkę do środka, lekko ugięte kolana, luz w miednicy, nadgarstki na nadnerczach. Pokażę jak zwykle, jak to ułożyć. Jedna ręka pod łopatkę, jedna dłoń i druga pod spód, to jest dobra wysokość. Dłonie luźno skierowane na dół, maksymalnie do przodu, łokcie, wyciągnięta klatka piersiowa, szyja, łabędzia, broda do góry. I teraz ćwiczenie pierwsze. Mamy świat górny, krąg siódmy, gląd. Stajemy na jednej nodze, zlepiamy ze sobą kolana na tej samej wysokości, stopa flex. Oj. Ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka kwiatowego nad głową. Lekko ugięte łokcie, maksymalnie do tyłu, broda do góry, patrzymy w dal. W tej pozycji pupa do góry z wdechem i wspięciem na palce. Czyli wspinamy się na palce, wdech, biodra maksymalnie do tyłu, broda do góry, kolano ugięte. Wydech, schodzimy na całą stopę. Wracają ręce tą samą drogą, masując nasze ciało. Odstawiamy nogę. Wdech i wydech. I druga noga. Kolana razem, stopa flex. Ręce. Masujemy nasze ciało aż do pączka kwiatowego nad głową. I z wdechem spięcie na palce i biodra do tyłu. Z wydechem opad na całą stopę. Wracają nasze ręce na nadnercza i odstawiamy nogę.
Noga. Może ja znowu bokiem się ustawię. Ręce. Kolano nogi, na której stoisz, jest cały czas lekko ugięte. Pupa do góry z wdechem i wspięciem na palce. Wracają ręce. Wraca noga. Ręce. Pupa. Powrót. Odstawienie. Biodra do przodu. Wdech i wydech. I noga. I pupa do góry z wdechem i wspięciem na palce. Powrót rąk. Odstawienie nogi, biodra do przodu. Wdech i wydech. Noga. Pupa. Odstawienie. I przejście do pozycji świata średniego. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki dalej na nadnercza, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat średni, krąg piąty, wyższa siła. Pokażę najpierw z tyłu, bo łączymy ze sobą stopy. Jedną stopę wspinamy na palce, odwodzimy nogę w biodrze, podnosząc kolano, a pięta ląduje w śródstopiu drugiej stopy. Ok. Czyli łączymy nogi, wspinamy na palce jedną stopę, odwodzimy pięta w śródstopiu drugiej nogi. Jesteśmy cały czas, głowa jest w linii tułowia, troszeczkę się skręcamy, ale to dlatego, że nogę odwodzimy. Powrót oraz rozstawienie stóp. Wdech i wydech. Stopy. Odwodzimy. Jeśli masz problem z równowagą, to możesz troszeczkę odstawić nogę dalej. Powrót. Rozstawienie stóp. Stopy. Noga.
Powrót. Rozstawienie. Wdech, wydech. Stopy. Noga. Powrót. Rozstawienie. Stopy. Noga. Powrót. Rozstawienie. Stopy. Noga. Powrót. Rozstawienie. Stopy. Noga. Powrót. Rozstawienie. Wdech i wydech. I przechodzimy do świata dolnego. Zrób sobie miejsce na macie przed sobą. Ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą i schodzimy do opadu. Środek ciężkości do przodu, trochę tak jakbyś chciała buzią uderzyć z przodu. W lędźwiach robi się siodełko, puszczamy luźno lędźwie, zupełnie luźny brzuch. Nadgarstki ze sobą złączone, broda do góry, nie opieramy brody na nadgarstkach, na dłoniach. Patrzymy przed siebie. Świat dolny, krąg drugi, pozwolenie. W tej pozycji to jest taka pozycja tak zwana sikający piesek. Będziemy odwodzić nogę w biodrze. Pilnuj tego, żeby stopa nie była dużo wyżej niż kolano. Raczej to jest ruch do boku nogą niż do góry, tak? Stopa flex. Wytrzymujemy chwilę, oddychamy. I powrót nogi, wyrównanie pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. I druga noga to samo. Odstawienie, wyrównanie pozycji, wdech i wydech. I noga.
Powrót. Noga. Powrót. Noga. Powrót, wyrównanie pozycji. I noga. I powrót. I dla równowagi przejdziemy do pozycji dziecka. Złącz ze sobą kolana, zaokrąglij plecy, podkul kość ogonową pod siebie i przejdź do pozycji dziecka, czoło do ziemi, ramiona wzdłuż ciała. Trzy długie wdechy i wydechy ze skierowaniem oddechu i uwagi w lędźwiach. Teraz zaokrąglając swój kręgosłup, podnieś się powolutku do góry, głowa na samym końcu, do siadu klęcznego, do pozycji skały. Wdech, wydech i przechodzimy znowu do świata górnego. Świat górny, krąg trzeci, wiedza. Pozycja wyjściowa, stopy na szerokość bioder, równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka, lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry. Podobne ćwiczenie jak było poprzednio na górze. Znowu stajemy na jednej nodze, kolana razem, złączone ze sobą, sklejone ze sobą, stopa flex. W tej pozycji, nie ruszając rąk, podnosimy się do góry, czyli wspinamy się na palce z wdechem i biodra do tyłu, pupa do góry. Z wydechem opad na całą stopę, odstawienie nogi na ziemię i biodra maksymalnie do przodu. Wdech i wydech. Łokcie do przodu, broda do góry. Noga sklejona ze sobą. Stopa flex. Z wdechem pupa do góry. Odstawienie. Biodra do przodu. I jeszcze noga. I pupa. Odstawienie. Noga. Pupa. Odstawienie.
Noga. Pupa. Odstawienie biodra do przodu. I ostatni raz. Noga. Pupa. Odstawienie. I przejście do świata średniego. Świat średni, krok dziewiąty. Rozwój. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Teraz łączymy ze sobą stopy z tyłu. Ciągniemy ręce do pączka, masując pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy. I robimy skłon do boku, patrząc pod łokciem w niebo. Otwieramy klatkę piersiową, oddychamy. Góra. Schodzą ręce, masując nasze ciało z miłością. Rozstawiamy stopy, wdech i wydech. I łączymy stopy i ręce. I skłon do drugiego boku. Patrzymy pod łokciem w niebo, oddychamy. I góra. I schodzą ręce. Rozstawienie nóg. Nogi. Ręce. Skłon. Góra. Rozstawienie stóp. I stopy. I ręce. I góra. A i skłon. <laughs> Patrz w niebo pod łokciem. I góra. I rozstawienie stóp. I jeszcze stopy, ręce do pączka, masują ciało. I skłon. Patrzymy pod łokciem w niebo, otwieramy klatkę piersiową, oddychamy.
Góra. Rozstawiamy stopy, wdech i wydech. I ostatni raz łączymy stopy, ręce. I skłon w drugą stronę. Góra. Rozstawienie stóp, wdech i wydech. I będziemy przechodzić do świata dolnego. Troszeczkę się przestawię, żebyś lepiej widziała. Ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy. Do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą i schodzimy na dół do opadu. Środek ciężkości do przodu, broda ciągnie do przodu, do góry, nie opiera się na rękach. Luzik w lędźwiach, tam się robi siodełko, luźny brzuch. Świat dolny, krąg czwarty, pomoc. Modyfikacja tego ćwiczenia, które było poprzednio. Czyli będzie znowu sikający piesek, z tym, że, że na jednym łokciu. Najpierw tak, ciągniemy jedną rękę po mostku, pod biustem, pod pachą, na plecy, na nadnercza. Przeciwną nogę do ręki, czyli ja mam prawą rękę, to będzie lewa noga do sikającego pieska. Stopa flex, odwodzimy w biodrze, mniej więcej kolano na wysokości stopy, oddychamy. I odstawienie najpierw nogi, potem tą samą drogą masując ciało wraca ręka, wyrównanie pozycji wyjściowej. I ręka, druga, czyli lewa u mnie. I prawa noga do sikającego pieska. Odstawienie nogi, powrót ręki, wdech i wydech. Ręka, noga, powrót, wyrównanie pozycji. Ręka, noga, Powrót. Ręka. Noga. Powrót. Ręka. Noga. Powrót. Wyrównanie pozycji. Przejście do pozycji dziecka. Łączymy ze sobą kolana. Podkulamy pod siebie kość ogonową, czoło do podłogi, ramiona wzdłuż ciała. Tym razem pięć długich wdechów i wydechów ze skierowaniem oddechu i uwagi w lędźwia. Jak już jesteś gotowa, to powolutku zaokrąglij plecy i podnieś się krąg po kręgu do siadu klęcznego, do pozycji skały. Głowa na końcu. Wdech i wydech. Ostatnie ćwiczenie tego zestawu jest ze świata górnego. Świat górny, krąg dziewiąty, granica. Pozycja wyjściowa świata górnego, stopy na szerokość bioder, duże palce troszeczkę do środka, kolana lekko ugięte, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry. I teraz w tej pozycji, stojąc na dwóch nogach, przy lekko ugiętych kolanach, robimy skłon do przodu. Broda ciągnie, patrzymy przed siebie. I z wdechem spięcie na palce, pupa do góry. Wydech, opad na całe stopy, podniesienie się do góry, biodra maksymalnie do przodu. Wdech i wydech. Kolana są cały czas lekko ugięte. I skłon. I do góry pupa. Wydech na całe stopy i podniesienie. Biodra do przodu. I skłon. I pupa do góry z wdechem. Góra. I skłon.
I skłon. I ostatni raz skłon. Pupa do góry z wdechem. Opad na całe stopy. Podniesienie do góry, biodra do przodu. Wdech i wydech. Rozluźnij ręce. Zrób jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Dziękuję Ci bardzo za tą praktykę. Zapraszam do ćwiczenia i obserwowania, jakie zmiany zachodzą w Twoim życiu. Pa!